Pierdol dostałeś i chuj. Paweł. Ja pierdolę.
Czekaj.
To nie było ode mnie.
Skurwysyny.
To nie było ode mnie.
Wiem, że to nie od ciebie, kurwa. Jebane skurwysyny.
Niby kurwa, niby nie ode mnie, ale kurwa ja pierdolę, no. Paweł. Widzisz na to jedno oko?
No nie widzę. Weź. Pierdolę. O.
Ale wiesz co, oni wyskoczyli z auta. Co piszą?
To ustawka.
Co piszą?
Jeszcze ustawka.
Wycisz tutaj ten YouTube. I przewiń do końca, włącz to, żeby ciebie było widać.
No dobra, w dupie to mam.
Ja w dupie to masz, że na oko nie widzisz.
Sram na to.
Mówiłam ci, że z auta wyskoczą. Widzisz na to oko? Czy nie widzisz?
Nie widzę. Poczekaj, Kacha.
Ja też będę do niej dzwonić, czekaj. Telefon ci chcieli zajebać. Wiesz, że straciłeś przytomność na chwilę?
Wiem. No, w dobrym humorze to nie jestem.
Paweł! Wiesz co, dostaję za swoje. On do nich, frajer jestem, jaki ja frajer jestem. I wiesz, i zaczął szurać, jak to Paweł, tak? No i jak wyskoczyli do niego, jeden z kastetem, kurwa, a drugi go lał normalnie. Poddusili go tak, że na dobre 2 minuty odleciał chłopak.
No było słychać krzyki właśnie jakieś i każdy się tak wie.
Tak. No i tak to wyszło. Wiesz, zawinęli się, wsiedli w samochód i odjechali.
Ale to sąsiedzi byli proboszcza, czy to jacyś randomy?
Nie, randomy.
Aha. No to Jacyś widzowie może podjechali dla beki i tyle, nie?
Ale wiesz, jak go, kurwa, tym kastetem poturbowali, tak go dusił, kurwa, tak go dusił, że odleciał, stracił przytomność. Telefon mu chcieli zajebać. Mówię, zostawcie chociaż ten telefon. Kurde, no co ja mogę, ja jestem dziewczyną, nie będę szurała do dwóch, kurwa, byków.
No ja cię rozumiem.
Jeden z kastetem, drugi bez niczego, no ale ty. Łapa jakiego 5.
No widziałem,
No jest, na oko nie widzi.
Dobrze, żeby zębów nie wywalili.
No. Warę to ma, kurwa, razy 10. <laughs>
Pierdol się, jeszcze mogę mówić.
Ej, a gdzie jest gruba Kasia? Może ona też zrobisz?
Nie wiem, słuchaj, nie rozłączaj się, ja teraz w tym momencie do niej dzwonię. Od siebie.
Daj mi telefon, podaj mi zapalniczkę.
Zapalniczkę już. Daj mi też papier. Kurwa, gdzie jest zapalniczka? Ja tobie ją dawałam. Dobra, nie, mam, sorry, zwracam honor. Trzymaj.
Ja sobie zwrócę zęby.
Co ze sprzętem, kurde.
Gdzie jest Kacha? Dzwonię do niej. Daj mi jej... Mam, dobra. Ostatnio dzwonione. 881 647 516?
Daju. Weź, muszę sobie drinka zrobić.
Nie pij, nie pij już. Już nigdzie nie wychodzisz.
Od razu do mnie tylko komentarzy na czacie to są normalnie.
Ej, ale było słychać?
No było. Dochodzenie jest prowadzone, Środek co spokojnie.
Nie odbiera, w chuja nas zrobiła. Ale kurwa. Umyj się.
Co z tą Kasią?
Nie wiem, nie przechodzi.
W pizdę ją możemy pocałować, tak nas w chuja zrobiła.
A może to jakieś ziomeczki od Kasi wpadły, ty?
Nie wiem. Ale kurwa, moja walka nie jest.
Myślisz, że ona ma takich kurwa kolegów? Proszę cię.
No nie wiem, no.
To nie było jakieś barachło, które chleje kurwa wódę jak ona. Nie.
No.
No gdzie ty jesteś? Rozłączyła się.
Ja to tylko prowadzę dochodzenie, co nie? Trzeba wszystkie złomy trzeba wyczerpać.
Rozłącza mnie, ty, rozumiesz?
Arsen zadzwoni. Arsen zadzwoni Natalia.
No.
Ej, jaką masz ładowarkę?
Chujową.
Ja mam A70, masz taką?
Kurwa.
Dzwoń ty do niej, kurwa, pizda rozjebana. Zaraz też ona będzie, kurwa, wyjaśniona, jeśli chce i tyle. Chcesz tego, żeby była wyjaśniona?
Nie bij jej. Nie jeszcze teraz, nie teraz.
A kiedy?
Kurwa, teraz to się usiądź i kurwa nie pierdol głupot. Kurwa. Pierdol.
Nie, kurwa.
Boli cię coś, widzisz na to oko?
No nie.
Które?
Lewe.
Może zadzwoń na karetkę, jakiego guza masz, ty?
Pierdolę to.
Szyję całą siną masz.
Pierdolę to. Jak mam zdechnąć, to zdechnę. Kurwa. Ja się nie poddaję.
Ej, nie dzwońcie po karetkę, to bez sensu jest.
Kurwa.
Ale słuchaj, on nie widzi na lewe oko.
No ale to mu przejdzie, bo to puchlizna jest pewnie, jak dostał z kastetu, no to dobrze, że mu jedynek nie wywalili, nie?
Ty no, z tego kastetu to lał go równo po łbie.
<laughs> Sorry, że się śmieję, no ale no nie wiem, no to musisz sama ocenić sytuację, nie?
Pierdol się.
Szyję całą siną ma.
No to jak chcecie, to dzwońcie na karetkę i tyle, no co ja zrobię, nie?
Wódki się napiję.
Nie pij, kurwa, co to odpierdalasz? Alkoholik wrodzony jesteś, widzę, wiesz?
No, wódka Pawła znieczuli.
No, a ty go, kurwa, wiesz co, podjudzaj.
Ty, Daniel magiczny.
Ja nikogo nie podjudzam.
On mnie nie podjudza. On jeszcze pomaga.
Ja nikogo nie podjudzam. Jak chcecie, to przecież
Gdzie jest, kurwa, wieloryb?
Nie wiem.
jesteście dorosłymi ludźmi. Jak chcecie, to dzwońcie po ambulans i już jest. Jak chcecie, to ja wam zamówię.
Nie no, kurwa, no nie mdleje, nic się nie dzieje, tylko na to oko nie widzi, ja trochę spanikowałam.
Opłacony.
Telefon mu chcieli zajebać wszystko, klucze, wszystko.
No dobra, ale nie zabrali, no to jest...
I jeszcze na koniec powiedzieli, że ma im odkupić ciuchy, bo są całe zakrwawione przez niego.
No to ja nie wnikam w to, nie? Nie widziałem, no przecież, no wy tam byliście, no.
Sąsiedzi mnie nie lubią.
Jacy sąsiedzi, ty? <laughs> Mylisz trochę się, mylisz się troszkę.
No.
No to ja to myślę, że to Kasia ich nasłała, nie? Może być masno.
Nie, nie, ona nie ma takich kolegów, uwierz mi, nie. To nie byli, kurwa, to nie były łebki, które chleją, kurwa.
Podaj mi piwo. Było drinka. Kurwa.
To był konkret, to był naprawdę konkret.
Mi się jednak wydaje, że to banderasy od Kasi wpadły, nie?
Nie, nie, nic oni nie wspomnieli. Wspomnieli,
Kurwa.
No a
mówili tylko, że frajer
co mieli wspominać? Afera podsłuchowa wyszła na
Ej.
i że damski
Ty.
światło dzienne i się
bokser, i że damski bokser.
Ty.
co?
Gościu powiedział kurwa do mnie frajer. No jaki frajer, kurwo?
No i od tego się zaczęło. On się odezwał, Paweł. On do nich mówi, jaki frajer, kurwa. I zaczął wyzywać, no i jak do niego wlecieli, kurwa, wyszli. Było ich z 5 w samochodzie.
Wiesz, no przecież niektórzy nie znają słów, których używają, co nie? No jeśli mówi frajer, no to wiesz, no jeśli nie czujesz się frajerem, no to nie powinien tak mówić, nie?
Dobrze, no ale dobrze wiemy wszyscy, pod jakim wpływem jest Paweł, tak?
Jeśli no po prostu denerwuje.
Ale frajer nie oznacza człowieka, który pije wódkę.
A ja wiedziałam z miejsca, że nie ma szans i oni go w sekundę położyli na glebę. W sekundę. Jeden z nich. I ten kurwa leżał i ryczał, kurwa.
Nie wyczałem.
Nie, nie ryczałem.
Kurwy ze sprzętem są jebane.
Warę masz kurwa jak te kurwa <laughs> murzyny pierdolone, lachociągi.
Dobra, pierdol się i siadaj.
Umyj twarz i połóż sobie zimny ręcznik na nią.
Ty.
Przeprowadzimy odpowiednie dochodzenie. Co i kiedy. Normalnie to trzeba wyjaśnić. To chyba sprawa...
Wyjaśnić, chyba że oni nas wyjaśnią.
To jest chyba sprawa dla szotek z szoty, co nie? On różne afery na światło dzienne wyciąga, także to może być afera kastetowa.
<laughs> Afera kaseta. Człowieku, jak ja nie żyję już, kurwa. Ty, ale ja wyszedłem z domu, kurwa, z Natalią i kurwa, gościu stoi, kurwa.
A na chuj błagałeś o litość, tylko pokazywałeś, że jesteś słaby, błagając o litość.
Przy dwóch typach z kastetem nie należy zgrywać kozaka, no to bez sensu jest chyba, nie?
No nie no, ale zgrywał kozaka przed całą tą bójką, no proszę cię. A później błagam o litość, wiem, że jestem kurwą frajerem, no.
No ale to...
Ej, wypierdalaj z mojego domu.
Trzeba się zwinąć w paltę walczącą i chronić głowę, nie? No co ja mogę powiedzieć?
No tak. Widzisz, co się stało.
Ja cię rozumiem, ale weź nie pogrążaj Pawła, no co było tam, to niech zostanie między wami, po co tak gadać na streamie takie rzeczy, że tam coś się, Paweł też coś tam robił czy coś. Postawił się do gości, no i tyle, no i wszystko, nie? To, że dostał, no to ich było dwóch i co miał zrobić? Przecież no nie miał szans. Jeśli jak Bejków mówi, że było dwóch, no to...
Ale ty nie jesteś kobietą. I w życiu nie zrozumiesz tego, co ja czułam.
Najważniejsze, że ona żyje.
Chcieli mnie jeszcze, wiesz.
Mi się nadal wydaje, ja przeprowadzę śledztwo, to jest szotek z szoty i myślę, że to jednak gruba Kasia nasłała banderasów, nie?
No nie wydaje mi się, że ma takie znajomości.
No wiesz, wydawać to mi się, to się może dużo, nie?
Ty to lepiej mi, kurwa, pomasujesz plecy dzisiaj chyba.
No właśnie, jakiś masaż tu tego, the besta. A co jest z Kasią? Dzwoniliście do Kasi?
Rozłącza telefon, pierdolona ty.
No to ja mówię, że to jest jej brocha, to jest ewidentnie jej brocha. Szotek z szoty, przeprowadź śledztwo, ja w ciebie wierzę, mordo.
Słuchaj, ja też mam znajomości.
Ja też, kurwa.
I niektórzy wiedzą, gdzie ona mieszka.
No przecież ona mieszka dwa bloki od proboszcza podobno, nie?
No. Ty aktualnie to mi kres zasłowności, ale kurwa ty mi wyjebali plomby dobre.
No dobrze, jak ci zębów nie wyjebali jak Dawidowi Koksowi, bo przecież mu jedynki wywalił gościu kastetem, nie? Jest takie podejrzenie, że to Natalia wystawiła proboszcza Pawła.
Ta. No. I siedziałabym nadal u niego.
Tak, kurwa i masowali mi plecy.
To tylko podejrzenie, pamiętajcie. Tylko jestem głosem czatu.
Proszę cię, kurwa. Ty.
Nie pij tej wódki.
Muszę się napić, kurwa.
No to piwo masz. Kupiłeś sobie piwo.
I chuj. Kupiłem kondony, a jeszcze ich nie mogę wykorzystać.
No nie, no po to do Agatki leć. Odleciałeś na jakąś minutę czy dwie.
Dobra, ja sprawdzam wyniki ankiety. No i ewidentnie 54 głosy są, że Natalia zrobiła konspirę. Drugie miejsce zajmuje gruba Kaśka zjadła kebaba. <laughs> Za Agatę jest 14 głosów i za twarz jest 6.
Polać jej, polać, polać grubej Kaśce, kurwa.
O kurwa.
Ja do niej dzwonię normalnie, ty.
Pojebana jesteś.
Nie, i dzwonię, kurwa, do chłopaków i chuj, i ona jest w dupie, że to jest od niej.
O właśnie, albo to też możliwe jest, że Szotek z szoty nasłał jakichś banderasów.
Kurwa. Wielka konspiracja pierdolna. Powiem tak.
Ale mówię ci, trzeba wyjaśnić aferę kastetową, co nie? Kto, komu, co za co, co nie?
Powiem tak.
Ale to może ten epizod wyjaśnimy w kolejnym odcinku.
Tak.
Podolanowski.
Nie będzie kolejnego odcinku.
Nie no, musi być, no jak to? To nie jest koniec serii.
Jest koniec serii i chuj.